Witam, bez zbędnego owijania. Tu była przewożona ziemia, ale to nieważne. Zobaczcie, jak te drzewa tą kukurydzę i tak tutaj przytrzepały. To jest taka wapno, piąta klasa. Z czym ta kukurydza tutaj walczy, bo naprawdę zobaczcie, jaka ona jest niska. Tam już jest trochę wyższa. Tutaj siali jeszcze później po mnie do kombinatu, po orce. Zobaczcie w ogóle, jaka jest niska. <laughs> Widać, że zobaczcie. To przez drogę, nie? Dla porównania tylko. No załóżmy, niech tu będzie piąta klasa. Widzicie? Załóżmy, ona ma pozwijane liście. Dzisiaj spadło te 7 litrów. Jesteśmy na piątej klasie u Krisa Rolnika, gdzie pH mamy 7,9. Już się trochę jej tu poprawiło, ale też nie jest rewelacja. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że na szóstej klasie, która występuje te pole tam, w linii prostej myślę, że nie więcej niż, jak ja strzelę, 1,5 kilometra. Gdzieś tak jakby w linii prostej. Tu mamy tą piątkę. No i tutaj też taka piąteczka. Widzicie tu pogolone skarpy. No i już czym rzecz? Tutaj było robione porto porto. Rzecz polega na tym, że widzieliście kukurydzę przez drogę po orce zimowej, nie wiosennej. Może nawet było późno wykonana, ale była tam, nie wiem dokładnie kiedy, ale była wykonana. Tam to nie jest groszek, tam jest po prostu wszystko. Zastanawiam się w ogóle, czy nie puścić tam tego mulczera i spokój. To jeszcze kwestia do zastanowienia się. No i tu mamy tą kukurydzę, gdzie te pH jest powyżej 7,5. Myślę, że to na całym polu, bo tam było próba, że 7,9, 7,8 albo 7,8, 7,9. Ale tam chyba było z tyłu 7,8, a tu z przodu 7,9 na tej jeszcze bardziej lżejszej ziemi. No i dzisiaj kukurydza wygląda tak. No nie jest szałowa, ale nie mówię, że jest wybitna. No i tu jest takie, tu jest Delicao, bo tu przyjechaliśmy siać, to wsypywałem Delicao. Wiadomo, jakieś tam ziarno czegoś innego mogło się zdarzyć. No ale Delicao. Muszę się właśnie udać na tą plantację, gdzie jest tam. I udać się na szóstą klasę i zobaczyć, że tam był siany Klunej. Jak ten Klunej wygląda? Bo jak już byłem jakiś czas temu, to było, że ta kukurydza jest dużo większa od tej DKC, która tam była wsiana. I może ten Klunej rzeczywiście się nadaje na takie słabe ziemię, bo tu jest 3, 4, 5. Tej trójki to jest tyle, co we wiaderku. Więcej jest czwórki i piątki.
No i wygląda to tak. No i oni chyba siali koło 15 maja, albo może ciut później jeszcze, a my tutaj sialiśmy 9 maja. Bodajże, jak dobrze pamiętam. 8 albo 9. No i to tylko przez drogę. No i to już obrazuje, że jednak znowu ten rok nie był sprzyjający, jeśli chodzi o orkę. Tak by to wyglądało. No takie porównanie. No co będzie teraz, będzie się tam trochę zbierać. Ale tu znowu do czego tu zmierzam? Tu jest naprawdę chyba jedna z najczystszych plantacji kukurydzy, bo tu poszło to 0,2 Adengo czyszczące. I to jest ta sama historia. Tu tak może bardzo nie widać tych kopczyków już, a jak tam, ale one są. Też te garby tutaj są, widzicie? I te garby powodują, że ta woda, tak jest tu, zobaczcie, ta woda albo leci tutaj nieszczęśliwie, ale jakby właśnie tak kopczykowo, to ona się tutaj zbiera. Po długości pola, gdzie jest skłon, jest to bardzo dobre rozwiązanie, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ta woda nie leci ciurem, tylko tak przez te kopczyki przechodzi, załóżmy, i część się zatrzymuje na tej górce, a nie spływa na dół. Tu jest dobry przykład właśnie też, gdzie jest zagniecione po siewniku, bardziej twardo, aniżeli po tym, ale 7 litrów, zobaczcie. Dzisiaj rano padało gdzieś do 7, jeszcze tam coś wróciłem, jeszcze po 8 chwilę się chmura wkręciła. Nie widać. Już ziemia to wciąga, ale to dobrze, że to ziemia wciągnęła, że sobie to nie poszło gdzieś tam w las. No i dzięki temu, że to wciągnęło, ta ziemia dalej nie jest zbita, nie jest twarda. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy właśnie. Na takie strzały wodne, gdzie tam załóżmy, przepraszam, w godzinę spadło 7 litrów, to jeszcze nie jest jakiś szał. Jakby w godzinę spadło 30 litrów, to ta woda i byłaby zassana. Jak widzicie, o, przez drogiczku. Tu też jest system kopczykowy, bardziej pulchno też gdzieś uprawione, ale moim zdaniem tutaj niestety już ktoś ładnie napisał, że to jest efekt ploniarki zbożowej. Tu praktycznie każda jedna w jedna ta ploniarka najprawdopodobniej na niej siedziała i dlatego zrobiła też w niej takie spustoszenie. Bo tu w tamtym roku była kukurydza, dobrze myślę? Chyba tak. To była wyśmienicie piękna, jak dobrze kojarzę. W końcu się tutaj udała, bo tu też było pH z 3,5, 4, więcej tu nie było. Była kukurydza jak dzwon. No w tym roku tej kukurydzy jak dzwon tutaj nie ma. Widzicie, liście są pozwijane. Przez drogę liście są otwarte. Pozdrawiam.